Siemanko, jestem W N M. Pokażę wam trik. Ściągam sobie nakrętkę od kleju i patrzcie. Chowam sobie gdzieś tu. Tak. Biorę. Mam. Widzicie? Bardzo fajny trik. Ale przyjrzyjcie się. Chowam. I patrzcie. I mam tu. Dziwne. Albo wyrzucam raz, dwa, trzy i biorę spod spodu. Ale teraz pokażę wam trik. Jeszcze bardziej lepszy. Biorę i patrzcie. Trzymam mocno tu, gdzieś na widoku. Rękę biorę do góry. Raz, dwa, trzy. Jak to się stało, zobaczycie w kolejnym odcinku. Tu nic nie mam. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Wyjaśnieniu. Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej. Komentujcie i łapki poproszę, mile widziane. Trzymajcie się, no i cześć.